Dobra, ogarniemy sobie dzisiaj małego vloga z treningu. W sumie to pokażę wam, jak obecnie trenuję. Jestem na jakieś 7 tygodni przed startem, więc no już jest powoli ciekawie. Zobaczycie, jak to robię. Także no co, pani Buła jest elegancko. Pilnuję wszystkiego. Zaraz zjem przedtreningowo, zobaczycie też ewentualnie. Zobaczycie po prostu, co tam śmigam teraz przedtreningowo. Tak żebyście widzieli po prostu, jak to wygląda. O, i moja ulubiona rzecz w ciągu dnia to jest Lindor. Chciałem teraz do przedtreningowego po prostu czekoladę. Jakieś 15 gram, coś takiego, więc to jest time of my life. Dobra, no i tak, co my tu mamy przedtreningowo? To jest kleik, ale nie pamiętam, wiecie ile gram. Pewnie z 60 gram kleiku guma ksantanowa do tego, żeby to było objętościowe. Borówki i co tam jeszcze jest? Białko oczywiście. No i do tego te 17 gram. Akurat dzisiaj czekolady. Więc no tak, tak to wygląda przedtreningowo. A, no tak, no i co najważniejsze, to co widzieliście przed chwilą, sól. No ale po co ta sól? Bo też padło takie pytanie już na Instagramie. Głównie tak, ze względu na podaż elektrolitów, to jest pierwsze. Do lepszego nawodnienia, no bo też będzie wzmagało retencję, jakby nie patrzeć, co wpłynie po prostu na większe zdolności wysiłkowe. Więc jeśli macie te posiłki na słodko po prostu przed treningiem, to warto by było, żeby dorzucić chociaż trochę tej soli, tam w granicy grama, 2 gram, albo do przedtreningowego typowo, albo już tak jak właśnie mam do kleiku, też trochę smak podbija, więc po prostu warto. Co możecie zrobić, to ja też czasami robię, to dorzucenie po prostu elektrolitów do wody, już stricte na treningu, to też bardzo fajnie pomaga. No, a tak przy okazji, dla osób, które nie widziały, to ostatnio wrzucam trochę więcej rolat, więc jak sobie wejdziecie, to o właśnie, trochę nowych rolat się pojawia z rzędu i widzę, że się bardzo fajnie przyjmują, więc jak macie jakieś w ogóle pomysły, Jezus, ja to mnie nie widać. Jak macie w ogóle jakieś pomysły ciekawe, co do tego, co byście chcieli zobaczyć, to też śmiało możecie czy mi tutaj napisać na YouTubie, czy do mnie na Instagramie już bezpośrednio, także jak macie jakieś pomysły, coś byście chcieli, żeby poruszyć, to możecie od razu się odezwać, no i już ogarniemy temat. Oczywiście z samego rana kawczana trochę.
Kawczan oczywiście z mlekiem migdałowym, tak troszkę na oko. Nie wiem, ile to będzie, ale jeszcze takich rzeczy nie liczę, no ale pewnie już też niedługo. No nie ma tu dużo, no troszkę to może było 50 ml, ile to ma kalorii? 24, więc wypiłem 12 kalorii, nie? Więc tak myślę, że to nie warto tego liczyć, nie? Tak trochę zdrowej głowy też się przyda w tym wszystkim. Natomiast jak to wygląda przed treningiem? To tak, to są dość mocne podstawy. Jakaś forma kofeiny, znaczy u mnie jeszcze jest kawka plus 200 mg kofeiny. Podczas treningu EA, czyli te aminokwasy cały czas, żeby były podczas treningu dostarczane. Tak naprawdę tyle. Jeszcze bym wziął soli normalnie troszkę, sobie sypnął do wody, ale dzisiaj już do przedtreningowego było, więc też nie trzeba. Beta-alanina, kreatyna, AKG to jeszcze przed treningiem, natomiast kreatyna i beta-alanina idą do wody, cytrulina przed treningiem i troszkę do wody. No i na sam koniec największe ekstrawagancje, których ludzie raczej nie znają, czyli NALT, nie? Acetylowana forma tyrozyny. No, także tak to wygląda. Też żeby trochę pobudziło, żeby trochę mózg bardziej myślał niż normalnie. No, więc tyle. Ja się pakuję, zaraz to wszystko będę robił, pił i wyjeżdżam. A tu mamy koleżankę, która leży i przeszkadza. Przeszkadza jej bardzo. Bobinia. Jest. Tu jest jeszcze drugi ananas, pokażę wam. O, dobra, trochę mnie widać. Od czego sobie zaczynamy w ogóle dzisiejszy trening, to będzie uginanie. Z racji tego, że po prostu, żeby rozdysponować, mogę tak powiedzieć chyba, rozdysponować sobie objętość, jak chodzi o te uda w ciągu tygodnia, to dorzucam sobie do treningu góry, czyli dzisiaj tak naprawdę jedyne dwie serie na nogi i to będzie te uda właśnie w wersji uginania leżąc. I tutaj jeden ważny tip, o którym też wspominałem w ostatniej rolce, to jest to, żeby utrzymać tą miednicę neutralnie, nie zawijać jej pod siebie. No, będziecie mieć po prostu dużo mniejsze możliwości generowania siły przez te nasze dwugłowe, no ogólnie całe te uda. Więc na pewno z tego sobie zaczniemy, zobaczycie. Ja mam akurat wariację w wykonaniu jednonóż. No tyle, jedziemy. Ważna rzecz, którą sobie możecie też wrzucić jako pierwsze, z racji tego, że to jest w ogóle moja pierwsza seria, to dwie, trzy serie rozgrzewkowe, takie troszkę na mniejszej intensywności, czyli po prostu mniejszy ten procent ciężaru, jakim robicie serię główną.
Dosłownie 5-10 ruchów, tak żebyście sobie przypomnieli ten ruch, dogrzali się trochę. To jest najlepsza forma rozgrzewki w ogóle, jaką możecie zastosować w treningu siłowym, więc to jest taki must have, nie? Jak nie chcecie robić nic wcześniej, to nie musicie. Ważne, żeby po prostu się dogrzać chwilowo na tym ciężarze, którym będziecie sobie operować tam, znaczy trochę mniejszym ciężarem po prostu niż będziecie operować w ciągu tych serii roboczych, nie? Zwróćcie sobie uwagę na jedną ważną rzecz, co ja tu robię rękami. Bardzo mocno się zapieram po to, żeby ten ciężar mnie nie ciągnął w dół. To jest normalne, że to będzie chciał zrobić, więc jakby możecie temu przeciwdziałać tylko i wyłącznie temu, że mocno się zapieracie tutaj o te przednie uchwyty. Potem one są z całej siły, mocno się wciskam. No i takie dwie serie rozgrzewkowe. I teraz wchodzimy na główny ciężar. No i tak właśnie wygląda pierwsza seria. Teraz sobie zrobię back-offa trochę ciężarem. Myślę, że jakieś 10%, może 15%. Spróbujmy na więcej powtórzeń z 3 minuty przerwy. Dobra, jedziemy dalej. No, tylko właściwie pewnie się zastanawiacie, co ja właściwie robię. Więc robię skosy brzucha. To jest taka wariacja, której raczej mało kto z was robił. Więc warto by było sobie wdrożyć. Myślę, że jak zrobicie pierwszy raz nawet bez ciężaru, to poczujecie. Ja po pierwszym razie pamiętam, że z tydzień czasu mnie chyba trzymały. Więc no warto sobie spróbować akurat tej wariacji, więc zobaczycie, jak to wygląda już z ciężarem, jak trochę będziecie mogli sobie tam dorzucić. Nie, ja na początku zrobiłem po prostu przytulając piłę zwykłą, która tam ważyła sobie powiedzmy 4 do 10 kg, teraz już chodzę na 12, więc pasuje mi chwycić za hantla. No ale ważne, żeby sobie ustawić to oparcie tak wysoko, żebyście mogli tu sobie zablokować to biodro. No i co? Chwytacie za hantla i ogień.
No i zastanawiacie się pewnie, co teraz. Także co będziemy sobie robić, to ściąganie jednorącz, ale takie bardziej ukierunkowane na dół pleców, gdzie po prostu zaatakujemy sobie trochę większe długości. W sensie to będzie trochę więcej na rozciągnięciu, niżeli w tym drugim ćwiczeniu. Teraz będziemy też robić inną wariację trochę, ale też pod dół. Więc jak nie robiliście tego iliac lat pull around, to warto sobie go było wdrożyć, zresztą poczujecie. No. Jedziemy. No, niestety u mnie wyciągi się kończą dość szybko na 91 kg. Także to, żeby to było niedługo przerzucić na trochę cięższy wyciąg. Albo dorzucić do tego, tylko boję się, że linki nie wytrzymują, a to czasami się to zdarza. No i teraz ta druga wersja, gdzie będziecie nastawiać sobie trochę więcej na skrócenie dla tego dołu najszerszego, więc warto sobie połączyć te obie. Czy wiecie co, to też będzie dużo zależy od intencji, nie? To gdzie tam się znajdzie tego trochę więcej skrócenia. To jest coś, co też poruszę pewnie w osobnym poście, bo raz wróciłem na stories wtedy ze ściąganiem z góry pod górę pleców. Tam się dużo ciekawych odpowiedzi pojawiło. Ale głównie chodziło o intencję i o to, gdzie wy sobie dacie więcej pracy, czy bardziej na ściągnięciu, czy na skróceniu. Ale to wam też pewnie na Instagramie osobno zrobię jakąś dłuższą formę, tak jak teraz, no. Także to pod dół tych pleców, więc możecie sobie ustalić, jak to wygląda po prostu.
Jak miałem wam podać między tym a tym, to głównie to, że w tej pierwszej wariacji, gdzie leżycie sobie w suporcie na ławce, to ta ręka idzie wam lekko do środka. Byście weszli trochę w przywiedzenie, a tu idziecie sobie po prostu góra-dół, więc to jest ta główna różnica. Na pewno regionalnie to będzie różnica, jak chodzi o zaangażowanie konkretnych regionów tego dołu już najszerszego. No więc tak. Tak to wygląda. No dobra, i co ja tu zrobiłem ciekawego? Z tym, że upieprzyłem ławkę, ale to szczegół. Co ma sprawić ten band? To zmianę profilu oporu ogólnie, czyli odciążyć wam ten sam dół, w którym jest po prostu najciężej, bo to jest bardzo wzrastający profil oporu. Profil oporu to tak upraszczając, on pokazuje wam, jak ciężko jest na danej długości danej serii, nie? Czyli jak sobie schodzicie w większe rozciągnięcie, to jak wam profil wzrasta, czyli na przykład tak jak tu na ławce, to zaczyna wam być coraz ciężej po prostu, więc ten band sprawia to, że wraz z tego, jak schodzicie nim w dół, ta guma wam się naciąga, to po prostu jest trochę lżej. Co wam trochę wypłaszczy ten profil. No i sprawi, że po pierwsze trochę więcej przeniesiecie, zmieni wam to, na jaki akcent będziecie nadawać trochę więcej pracy. Tutaj pewnie trochę więcej na środek wypadnie przez to. Więc no tak, tak mam wpisane, tak robię. Pozdrawiam pana Wiktora. No i tyle. No, jedziemy. Co możecie sobie zrobić szczególnie na Smithie? Jeśli macie taką opcję, to zaczynajcie sobie z samego dołu, tak żebyście zobaczyli, jak się wam kształtuje ta pozycja i ten setup cały na samym dole, bo tam jest najciężej po prostu. No nadal mimo tego bandu tam jest najciężej. Więc zobaczyć, jak tam ta pozycja wygląda, czy jest dobrze ustawiona, tak żebyście pchali z całej siły na samym dole już. No, i to jest pierwsza, dwa, że nie musicie iść szczególnie na wyciskanie na ławce. Jak macie wolny ciężar jakikolwiek, czy to jest, znaczy wolny, to jest akurat nie jest wolny, ale jak macie jakąś sztangę, czy Czy też hantle. Nie musicie iść do pełnego wyprostu łokcia. Pełnego wyprostu łokcia. Ze względu na to, że tam po prostu jest bardzo mała ilość pracy. A jak sobie przerzucicie tą pracę zamiast z wyprostem łokcia na no to trochę więcej zrobicie tego wyciskania, tej pracy po prostu na rozciągnięcie, to zdecydowanie wam pomoże w kontekście rozbudowy pracy, nie? Więc to na pewno na plus. Nagrywam tak szybko, bo został mi dosłownie 1% baterii w aparacie. Prawdopodobnie resztę po prostu wam dogram z telefonu. Co teraz to lat row, wersja na maszynie, ze względu na to, że wszystkie wyciągi już zamykam, a szkoda linek, więc stwierdziłem, że się przerzucę na maszynę. Tu jest trochę inaczej, tu jest opadający profil, czyli na skróceniu będzie dużo łatwiej niż na rozciągnięciu. No i z tego względu mogę sobie załadować też trochę więcej, to jest 70 kg. Więc fajnie, dobrze mi to wchodzi, fajnie się czuję w tej pozycji, jestem w miarę stabilny, ta maszyna nie jest jakaś idealna, ale no nie mamy innej, więc jest to jakaś opcja. No, więc zobaczycie jak wygląda już to ćwiczonko samo sobie.
Próbują dalej, uczą tylko działa nieszczęście.
Uda mi się nagrać to do końca, także fajnie. Ostatnie ćwiczenie, ostatnia seria, które będziemy robić, to Y-Race'y na wyciągu. Także tym sobie skończymy dzisiaj dwie serie. No i co, potem pamięć pewnie nie przegram, bo już jestem na takim blisko zera, jak chodzi o aparat i baterię. Więc no tak wygląda mój trening na 7 tygodni przed pierwszym startem w ogóle w życiu, także debiutem. Wyglądam jak wyglądam, może jeszcze się coś uda nagrać, jak chodzi o pozowanie, tak na szybko, takie chociaż przebitki, żeby się nie wyczerpało, także kończę gadać. No i tyle, zobaczycie sobie, jak wygląda ta seria. No i potem 30 minut cardio, pozowanie, więc no tyle, jedziemy.